SłowoBoże na dziś, sobota dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czytanie z Księgi Koheleta. Ciesz się, młodzieńcze, w młodości swojej, a serce twoje niech się rozwesela za dni młodości twojej. I chodź drogami serca swego i za tym, co oczy twe pociąga, lecz wiedz, że z tego wszystkiego będzie cię sądził Bóg. Usuń przygnębienie ze swego serca i oddal ból od twego ciała, bo młodość jak zorza poranna szybko przemija. Pomnij jednak na Stwórcę swego w dniach swej młodości, zanim jeszcze nadejdą dni niedoli i przyjdą lata, o których powiesz, nie mam w nich upodobania. Zanim zaćmi się słońce i światło, i księżyc i gwiazdy, i chmury powrócą po deszczu. W czasie, gdy trząść się będą stróże domu i uginać się będą silni mężowie, i będą ustawały kobiety mielące, bo ich ubędzie. I zaćmią się patrzące w oknach, i zamkną się drzwi na ulicę, podczas gdy łoskot młyna przycichnie i podniesie się do głosu ptaka, i wszystkie śpiewy przymilkną. Odczuwać się nawet będzie lęk przed wyżyną i strach na drodze. I drzewo migdałowe zakwitnie i ociężała stanie się szarańcza, i pękać będą kapary, bo człowiek zdążać będzie do swego wiecznego domu i kręcić się już będą po ulicy płaczki, zanim się przerwie srebrny sznur i stłucze się czara złota, i dzban się rozbije u źródła, i w studnię kołowrót złamany wpadnie. I wróci się proch do ziemi, tak jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. Marność nad marnościami, powiada Kohelet. Wszystko jest marnością. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny dziewięćdziesiąty. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. Obracasz w proch człowieka i mówisz, wracajcie, synowie ludzcy, bo tysiąc lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. W porywach iż stają się niby sen poranny i jak trawa, która rośnie. Rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał. Bądź litościwy dla sług Twoich. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami i wspieraj pracę rąk naszych. Dzieło rąk naszych wspieraj. Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. Alleluja, alleluja, alleluja. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wszyscy pełni byli podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi tak, że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie.